Ten film będzie przedstawiał 6 najbardziej popularnych produktów, które wybieracie do koszyka, czyli te produkty, które hodowcy kupują i te produkty, które hodowcy najczęściej wybierają w koszyku, to właśnie te, które stoją teraz przede mną. Szóstka najpopularniejszych produktów to te, które pewnie znacie, które trafiają też do Waszych gołębników, to te produkty właśnie dzisiaj chcemy zaprezentować na materiale wideo. Ten krótki short i ten krótki materiał wideo ma pokazać właśnie to, co najczęściej się właśnie w Waszych koszykach znajduje. Kometoza to wiadomo produkt, który jest bez wątpienia znany, popularny w Polsce, produkt, który ma zabezpieczać nasze włoski jelitowe, produkt, który ma działanie takie, które ma zapewnić naszym gołębiom taką gwarancję zdrowych jelit za sprawą właśnie substancji, które zabezpieczają te włoski jelitowe. Toliamin Forte, cała grupa aminokwasów w jednym opakowaniu, elektrolity, aminokwasy, to właśnie produkt, który nawet został okrzyknięty złotą butelką za sprawą największej sprzedaży, bo w sumie nie są te produkty ułożone w kolejności jako popularności wśród koszyków wybierane, ale Toliamin Forte faktycznie jest produktem najwięcej i najczęściej wybieranym wśród hodowców. Probak 1000, wiadomo, probiotyk i też również elektrolity. Produkt, który bez wątpienia jest bardzo rozpoznawalny i znany wśród hodowców. Produkt, który tutaj nie mogę określić słowem, jakbym określił pierwsza trójka najczęściej wybieranych produktów w sprzedaży. Aroma, produkt, który bardzo mocno konkuruje jeszcze z produktem z firmy Brockamp, a mianowicie chodzi mi o produkt Aerozol. To tutaj mógłbym powiedzieć, że ta dwójka produktów bardzo mocno przy sobie jest zbliżona, bo Aerozol z Brockampa czy Aroma z Goldbirda to dwa bardzo popularne produkty na drogi oddechowe. Dalej idziemy do produktu Blitzform marki Rynfield. To już produkt, który znacie, produkt, który często się pokazuje na naszych materiałach wideo za sprawą tego, że wśród hodowców jest okrzyknięty takim bestsellerowym numer jeden produktem, który jest wykorzystywany w hodowlach jako jod i żelazo, czyli produkty, które dwa dają niesamowitą, niesamowitą energię. No i ostatni produkt, który również się w tej czołówce kwalifikuje, to CarboJet. I ten produkt często jest wybierany. I tutaj mogę powiedzieć, że akurat to jest produkt też zakwalifikowany do takiej pierwszej trójki, bo Toliamin Forte, Probak 1000 i CarboJet to jest ta pierwsza trójka, która u nas w sklepie internetowym e-gołąb jest najczęściej wybierana. Aroma, Blitzform czy Kometoza to już jest ta tak zwana, bym powiedział, piątka, szóstka tych najczęściej wybieranych. Ogólnie, jakby spojrzeć na te wszystkie produkty, to każdy z Was na pewno, każdy z tych produktów zna za sprawą po prostu działania i funkcjonowania tych produktów, że są naprawdę topowe, najlepsze, ale przede wszystkim słowo klucz w tym wszystkim to najczęściej trafiają po prostu do koszyków. Dlatego wybraliśmy dzisiaj 6 takich produktów, które chcieliśmy Wam pokazać i powiedzieć, co najczęściej jest kupowane. Zapraszamy hodowcy do sklepu internetowego e-gołąb, zapraszamy do zakupów w naszym sklepie, gdzie możemy Wam pokazać te właśnie najbardziej bestsellerowe produkty, które trafiają właśnie do Waszych gołębników.